Nowe podręczniki od Mojang Studio. Polecam. Są nowe, bo istnieje i bo ten były starsze książki. Ja mam akurat Minecraft podręcznik odkrywcy, ale jest też y, mechanizmy redstone'owe, y, jest jeszcze coś i jeszcze coś, ale tego dalej, ale dalej nie, nie znam. No i właśnie y, ja mam podręcznik odkrywcy i ja myślałem, że Minecrafta mam już w jednym paluszku, a przeczytałem dopiero pięć, a przeczytałem tak jakby pięć rozdziałów i nauczyłem się z pięciu rzeczy i z, dwu, i z dwóch dobrych rad. Naprawdę polecam, w Empik, w Empiku można znaleźć. No i okładka też bardzo fajna. Tak, w Empiku trzydzieści pięć złotych. Ogólnie za tą cenę mega polecam. Yo!